Były elfy, kosmiczni wojownicy, grupa samurajów i inne fantastyczne postacie. Tak właśnie wyglądał siódmy Festiwal Fantastyki i Popkultury Niucon, który odbył się w gmachu Uniwersytetu Przyrodniczego. W tym roku impreza odbyła się pod hasłem Konwent jak z bajki. Przez trzy dni uczestnicy cieszyli się wieloma atrakcjami, które można podzielić na cztery główne działy: azjatycki, artystyczny, literatury fantastycznej oraz gier.
Dział azjatycki. W jego skład wchodzą atrakcje z zakresu mangi i anime, popkultury japońskiej, koreańskiej, chińskiej, również atrakcje muzyczne i część artystyczna. W dziale artystycznym odbywają się głównie warsztaty i prelekcje artystyczne. Dział gier to planszówki, Games Room, w którym można wypożyczyć sobie planszówki, karcianki bądź jakieś R P G i zagrać. Odbywają się również panele LARP i R P G oraz dział fantastyki, literatury i komiksu, gdzie, jak powiedziałem, można podzielić no, na salę komiksową, gdzie jest przedstawiany komiks azjatycki, między innymi też japoński oraz amerykański, takie panele. Dział literatury, literatura popularna, popularno-naukowa, fantastyka, nie tylko. Oraz dział sam fantastyki, gdzie odbywają się panele związane już czysto z fantastyką chociażby.
To jest w sumie dla wszystkich w jednym. Tutaj mamy od K-popu po samą, samą anime i mangę, tak? Czyli tych, którzy oglądają. E, mamy tych, którzy grają tylko na przykład w osu. Różni ludzie tutaj przyjeżdżają. Wszystko związane z Azją, z fantastyką.
Konwent odwiedził popularny pan rysownik, który poprowadził luźne warsztaty dla początkujących rysowników. Uczestnicy mogli zapoznać się z podstawowymi technikami pracy rysownika i poprosić zawodowca o narysowanie, czego sobie zażyczą. Pan rysownik starał się udowodnić, że rysowanie nie jest zarezerwowane dla wybranych, a wręcz przeciwnie.
Tak, oczywiście, każdy może zacząć rysować. Są nawet książki, które dosłownie nazywają się Każdy może zacząć rysować, ponieważ nie istnieje coś takiego jak talent. Talent to jest tylko to, że ktoś szybciej łapie niektóre na przykład zależności, że na przykład proporcje są w taki sposób działają, czy Łatwiej łapie perspektywę, ale sam proces rysowania to jest wiele składnych, na które, składa, na które stworzy się właśnie rysunek dobry. I to, to już jest akurat ciężka praca. Każdy może. Jeżeli mamy kogoś z talentem, kto poświęca na to, powiedzmy, nie wiem, raz na jakiś tam czas, troszkę czasu, a mamy jakiegoś y, osobę, która po prostu nie jest tak utalentowana, ale poświęca każdą wolną chwilę, ona w końcu wyprzedzi tę osobę z talentem. To nie jest wyścig, ale każdy może się nauczyć rysować, tylko trzeba włożyć dużo ciężkiej pracy i kochać to, co się robi.
A jaką radę miałby dla tych, którzy chcą spróbować swoich sił?
Cóż, studiować na pewno pracę lepszych od siebie, jakichś tam znanych artystów, żeby zobaczyć, jak oni działali kolorem, jak oni działali kontrast pracy i tak dalej, jak oni to utrzymywali. Przede wszystkim spojrzeć na rynek, w którym chcemy pracować. Jeżeli chcemy tworzyć komiksy, musimy zainteresować się komiksem, czytać komiksy najlepszych. Jeżeli chcemy zainteresować się tworzeniem na przykład do gier, powinniśmy zobaczyć, jak to powstaje, powinniśmy zapytać osoby, które w tym pracują, o rady, pokazać im swoje prace i zapytać, słuchaj, co mam robić dalej. I przede wszystkim cały czas studiować, czy to ciało, czy to budowę jakiejś zbroi, czy budowę scenerii. Cały czas uczyć się rysować. To jest przede wszystkim, to mogę zawsze kończyć każda moja wypowiedź i rysować.
Na imprezie obecne było również Nintendo, które zorganizowało turnieje w swoje najpopularniejsze gry.
Mamy turnieje Pokémon, turnieje na przykład Super Smash Bros., czyli najnowszej gry od, spod szyldu Nintendo. Są też turnieje Mario Kart. Na pewno każdy kojarzy Mario, więc znajdzie tu też coś dla siebie. Zawsze osoby, które są początkujące, mogą tutaj przyjść, mogą się nauczyć. Były też turnieje karcianek, też można się było nauczyć, jak grać w różne karcianki od Nintendo.
Pokemony jako gry istnieją już od bardzo dawna, a fani przez te pokolenia kolejnych generacji gier, teraz mamy szóstą, wypracowywali sami zasady i normy całej rozgrywki. Dlatego dzisiaj będzie nasz turniej takim hołdem dla zasad fanowskich i na nich właśnie będziemy prowadzić nasz turniej. Potem natomiast będziemy grali turniej na zasadach oficjalnych, tak zwane V G C. Będzie to tryb, który ciągle jest nowym, bo tak naprawdę rozkwitł dopiero w ciągu ostatnich kilku lat, a fanowski ma już ich no, niemal dwadzieścia. Dlatego to będzie taka konfrontacja starego z nowym. Też jestem ciekaw, jak się rozłoży frekwencja. Czy ludzie prędzej będą chcieli grać ten stary, choć nieoficjalny format, który jest dominującym, czy nowy, który się rozwija z zapleczem wsparcia oficjalnego.
Ostatnimi czasy popularność urządzeń do przenośnego grania rośnie, a to między innymi za sprawą nowej odsłony małych walczących stworzonek. Niucon odwiedzili również wydawcy nowej gry fabularnej, której akcja toczy się w uniwersum Gry o Tron. Czym jednak jest sama gra fabularna i na czym opiera się rozgrywka?
Zbieramy ekipę ludzi, gdzie bawimy się razem w ten sposób, że jeden z ludzi opowiada historię na żywo, a reszta odgrywa swoich bohaterów. Wybiera sobie, kim chcą grać, kogo chcą odgrywać i w tym świecie wykreowanym przez mistrza gry oni wspólnie się bawią.
Tu nie ma warunków zwycięstwa, tu się opowiada historię. Warunkiem tak naprawdę tu, tu zwycięstwem jest dobra zabawa. Jeżeli opowiemy jakąś historię, która nam się wszystkim podoba, to mamy dobrą zabawę i, i, i tak naprawdę wygrywamy. Tu nie ma tak, że to nie są gry takie stricte, gdzie gra się o zwycięstwo. Tu chodzi o, o, o dobrą zabawę.
To tworzenie historii i taka rozgrywka nazywana jest w żargonie er pe gowców sesjami. I sesje to są takie epizody, ale takie części. Możemy mieć kilkugodzinną sesję, później w tydzień, w tydzień później spotkać się na kolejną część i sesje, które łączą się w takie długie historie, które mistrz gry prowadzi razem z drużyną, nazywają się kampaniami. I one mogą, tak jak właśnie Ramel tutaj mówić, mówił, parę lat nawet.
Wśród gości specjalnych pojawiła się również postać wyjątkowa, a mianowicie Artur Schindler, który poświęcił ostatnie kilkadziesiąt lat na stworzenie świata do swojej powieści Kryształy Czasu.
W książce Sago Katanie High Fantasy jest troszeczkę poszerzony temat. Mamy tutaj świat ogromnie rozbudowany, gdzie jest ogromna siła magii, gdzie magia jest na poziomie dziennym identycznie, jest bardzo dużo ras i bardzo dużo głównych bohaterów. Do tego stopnia, że w świecie high fantasy normalnie jest jeden bohater główny, tu w powieści jest ich aż kilkunastu. Jest to powieść, która była przygotowana dwadzieścia pięć lat, jedno z najdłuższych książek pisanych do tej pory, ponieważ piętnaście lat zbierania materiałów, żeby była ciekawa książka. Następnie ponad dwieście pomysłów, których w ogóle nie ma nigdzie indziej w literaturze fantasy. Następnie siedem lat pisania rozdział po rozdziale, że jeżeli mnie się coś stanie, to w tym momencie można będzie kontynuować, ktokolwiek inny po mnie będzie mógł to zrobić. My budujemy świat od samego początku. Świat fantasy, jaki do tej pory nie było pod względem oszałamiającego i rozwoju magii, i chociażby epickości. Świat, gdzie jest bardzo dużo krain, gdzie znajdują się archipelagi. Archipelagi mają do siebie to, że znajdują się tam przeróżne rasy. Mamy archipelagi, którym rządzą istoty umarłe w stylu no, wampirów, mumii, zombie i tak dalej. Mamy światy, gdzie Samurajowie, ras, które nie są zupełnie podobne do ludzkich, walczą ze sobą z jakimiś półdemonicami. Mamy krajobra- światy, archipelagi tutaj, gdzie istnieje ogromna ilość latających dywanów, dżiny i latających miast, które na wyspach się znajdują. Epicka powieść obejmująca aż trzynaście tomów po dwie książki. W sumie jest planowane dwadzieścia sześć książek. Zostało wydanych już dwie książki, czyli pierwszy tom cały, tak wygląda. W sumie czeka nas aż dwadzieścia, aż trzynaście takich kompletów. Natomiast to, co jest bardzo ciekawe, w tym świecie jest mało standardowych ras, którą my wyobrażamy sobie. Mało ludzi, elfów, krasnoludów, gnomów. Za to bardzo dużo ras, które do tej pory nie były y, chociażby widziane. Serpenci, y, nie, nie ma y, jakieś y, nagi, y, można gra, y, tutaj nawet spotkać rasy, y, które żyją kościotrupy razem z innymi rasami, y, pajęcze różne rasy y, i tych ras innych w sumie y, w powieści jest wymienionych y, tak dużo, że ja bym to oceniał na to, że z siedmiuset ras wymienionych w powieści trzysta pięćdziesiąt jest niespotykana w innych książkach.
Niucon to również miejsce, w którym miłośnicy wielu innych filmów animowanych, gier czy komiksów rodem z kraju kwitnącej wiśni mogą zakupić ubrania i gadżety związane z ich ulubionymi postaciami. Były również loterie, w których szczęśliwcy mogli wylosować całkiem wartościowe nagrody.
Loteria kosztuje pięć złotych i najniższą wygraną u nas jest e, przypinka, która jest równowartością losu tak naprawdę. Czyli u nas nie da się przegrać. Można wygrać, nie wiem, na przykład e, dwie przypinki, czyli już dwukrotność losu, plakat, e, kubek.
Rzutki, shurikeny. E, Główną nagrodą jest katana, jedna z do wyboru. E, Miecz w uszu. Trzecia z głównych nagr- wygranych już poszła, ale też można jeszcze, to jest drewniana katana. Coś jeszcze mamy? A, i maski mamy jeszcze do wygrania. To są repliki z anime, z gier, z filmów.
Niucon po raz kolejny przyciągnął do Wrocławia wielu ludzi zakochanych w kulturze i popkulturze Orientu. Przez trzy dni fani anime, mangi, a także fantastyki mogli jeszcze bardziej się do niej zbliżyć. Do zobaczenia za rok.